Siemka. Aktualna wartość portfela to 15 950 zł. W tym tygodniu wpadła dywidenda i dokupiłem takiego mikrosika mikruska. Dopiero 10 po wypłacie dorzucę jakieś środki i będziemy się zastanawiać, co kupić. Zerknijcie sobie na historię portfela od początku i możemy przechodzić do przeglądu. Pamiętajcie, że wszystko, co zobaczycie i wszystko, co usłyszycie w tym materiale, to nie porada inwestycyjna. Zaczniemy sobie od IKE. Na IKE aktualny stan wygląda następująco. Neuca 18% zysku, Toyota 7% zysku, Mangata 5% zysku, Energy Fuels 9% zysku, Pfizer 6% zysku, Lockheed Martin 3% zysku, Stryker 5% straty, Wittchen 10% straty, InPost 6% straty, XTB 6% straty, no i Formas 20% straty. Formasa jeszcze nie chcę uśredniać, bo ta najnowsza pozycja ma dopiero 4% straty. Jak spadnie w okolice 10% lub jeszcze niżej, to dopiero będę uśredniał. Dużo okazji ostatnio, przynajmniej według mnie, ale no trudno, ile się uda, tyle kupię. Na grudzień mam ultra dużo wydatków, jeszcze wczoraj samochód mi się rozpierdziulił, więc kolorowo nie będzie, ale no tragedii też nie ma. Żeby tak nie odbiegać zbytnio od tematu, to przejdę teraz do zwyklaka. Na zwyklaku już mi się bardzo podoba i ta grudniowa wpłata lub wpłaty wylądują właśnie na tym koncie. Mam co uśredniać w każdym razie. Stali bywalcy już widzą, że jednej spółki nam brakuje tutaj. Sprzedałem Intuitive. Procent zysku w sumie był spoko, ale no niestety ta skala była tak malutka, że nie wpłynęło to na portfel w żaden sposób. Zresztą za chwilę zobaczycie co i jak. Ale dobra, do brzegu. Arlen 27% straty, Grupa Niewiadów 16% straty, Wittchen 22% straty, z czego te dwie pierwsze mają bardzo głębokie dno, to można nawet w sumie zakładać spadki rzędu 70-90%, przynajmniej w moim przypadku. No, ja tak czy siak będę sobie to na bieżąco dokupował. Dalej mamy plany inwestycyjne, a w nich biotechnologia i genomika 2,5% straty, technologia i AI 2% zysku, metale przemysłowe 5% zysku, energetyka 3% zysku, krypto 1% zysku i metale szlachetne 4% zysku. Skład tych planów inwestycyjnych macie w przedostatnim odcinku i o ile nie zapomnę, to wrzucę kartę w prawym górnym rogu właśnie teraz. Partnerem odcinka jest XTB.
A z kodem determinacja możecie odebrać darmowy kurs o inwestowaniu. No i pamiętajcie jeszcze, że mamy już końcówkę roku. Jest jeszcze chwila czasu, żeby wykorzystać limity roczne na IKE. Od nowego roku jest reset i będzie można wpłacać dalej. Szczegóły w opisie filmu. No i okej, teraz zobaczymy, co się działo od ostatniej aktualizacji. Na pierwszy strzał mamy dywidendę z Pfizera, która wpada co 3 miesiące. Akcji Pfizera za dużo nie mam, ale zawsze jakiś grosz. Tym razem jest to 7 zł i 77 groszy. Sprzedałem też Intuitive z 18% zyskiem. No tak jak wspominałem wcześniej, niestety skala była mikro, więc te 18% <laughs> dużo nie wniosło. A jak mam być konkretny, to te 18% przełożyło się na 10 zł i 56 groszy. Więc sami widzicie, że to wcale nie wygląda na 18% zysk. No ale dobra, cel dowieziony i kapitał od razu powędrował do spółki Arlen. Tutaj na zwyklaku będę w miarę możliwości sprzedawał te spółki, które zrobią odpowiednią ilość procent. No niestety, żeby to działało w taki sposób, jaki planuję, żeby działało, musi minąć trochę czasu. Niestety życzeniowo to nie działa i trzeba czekać na swoją kolej. Do tego czasu będę się starał zwiększać moje możliwości wpłat. No i co? I działamy dalej. Także zostaw suba, jeśli chcesz zobaczyć, jak doprowadzam ten portfel do 1 000 000 złotych. Do następnego. Cześć.